Miałam spotkanie z jednym dostawcą surowców i przedstawił mi on taki mega surowiec, nówka, nówka sztuka, mega nagradzana. I jak ja zobaczyłam ten surowiec, to ja jeszcze na spotkaniu już to do ciebie pisałam, że słuchaj, musimy <laughs> jeszcze coś dodać.
Mhm.
To trzeba było coś tam odjąć, coś dodać.
Oj tak, no i, i potem kolejne testy, kolejne próbki.
A, i tak. Tak, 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 tak. I ten
Łącznie tych próbek ty liczyłaś? Ile, ile było tych próbek? Bo, bo no myślę, że tak.
Nie wiem, no chyba z dwadzieścia albo więcej. To bardzo dużo tego było naprawdę. No ale właśnie ten surowiec to był kompleks senolityków, tak? O właśnie działaniu.
Mm, który jest tym takim tytułowym na, na opakowaniu.
Tak. Bo senolityki to są taki, no, jakby coraz bardziej popularne składniki. Może coś powiedz naszym widzom.
No to można powiedzieć, że tak, że to są składniki, które, e, zwalczają komórki starzejące się w naszym organizmie, e, komórki zombie tak zwane.
Mm.
I, e, i im starsi jesteśmy, tym więcej tych komórek mamy i to właśnie one, e, wpływają na to starzenie się, na, na przyspieszone starzenie się skóry, e, i senolityki będą tak jakby wymiatały, mm, te komórki, bo one też infekują inne, dlatego zombie, bo jak zombie po prostu infekują te zdrowe komórki i, e, a senolityki po prostu, e, wymiatają te, te starzejące się, dzięki czemu spowalniany jest proces starzenia się.